Szczęść Boże, coś wam powiem. Im więcej dobrego staram się czynić, tym większy opór napotykamy. Ludzie nastawiają się złowrogo, bo nasze działanie może źle wpłynąć na ich szemrane interesy. Faryzeusze czy uczeni w pismach rozpoznali w Jezusie zagrożenie, bo jego słowa były sprzeczne z ich przyjętą metodą. On nauczał w prawdzie i wolności, a oni szli drogą zastraszania i nakładania obowiązków. Obowiązki są konieczne, bo one porządkują wiele działań społecznych. Gdyby każdy robił co chce, jak chce i kiedy chce, to nic dobrego by z tego nie wyszło. Jezus wie, że czas Jego misji dobiega końca. Niby ludzie poznają Go po Jego czynach, ale im bardziej widzą dokonania, tym większą niechęcią do Niego pałają. Odrzucanie Go miało miejsce wtedy, jak i współcześnie. Jakby człowiek nie chciał dobra w swoim życiu. Jakby wolał żyć w zniewoleniu niż w wolności. Przecież wyzwolenie od grzechu proponuje Jezus. Ile razy dokonując cudu uzdrowienia wpierw mówił o uzdrowieniu ducha i o uwolnieniu od grzechu. Chociażby w przypadku paralityka, co go czterech przyjaciół przez dach opuścili przed Jezusa. Powiedział wtedy, twoje grzechy są odpuszczone. Zgromadzony lud co mówił? Bluźni. Bo jak to odpuścić grzechy? Człowiek, gdy nie grzeszy, jest czysty. A jak jest czysty, to nie można go niczym złamać. I tak oto odrzucenie Jezusa cały czas postępuje, gdy z grzechem nie możemy się rozstać. Gdy nie przyznajemy się do wiary, gdy świadomie nie poświęcam Mu czasu w modlitwie, gdy wybieram swoje zajęcia niż spotkanie z Nim w Eucharystii. Ale wiecie co? On nie traci nadziei, że do Niego powrócimy. Czeka na nas w sakramencie pokuty, by tam wymazać nasz grzech i powiedzieć: bądź wolny. Ludzie, którzy stanęli przed Jezusem, mówili: wiemy, skąd pochodzisz. Doszli do wniosku, że Mesjasz nie będzie taki przewidywalny. Jego przyjście będzie owiane tajemnicą. Znaczy nie mówimy, że najciemniej jest pod latarnią? W końcu często do oczywistych rozwiązań, które są na wyciągnięcie ręki, dochodzimy najpóźniej, wpierw siląc się na jakieś karkołomne pomysły. To wszystko przez nasze wyobrażenia. Apostołowie idący do Emaus powiedzieli: myśmy się spodziewali. Spodziewali się wszystkiego, ale nie śmierci i zmartwychwstania. No tak człowiek błądzi w tym życiu. Zagląda w nie te, co trzeba zakamarki. I może nawet poszukuje swojego Boga, którego nie potrafi nazwać. Orygenes powiedział, często samo szukanie Jezusa jest dobrem, bo to jakby szukać słowa, prawdy i mądrości. Dopóki zachowujemy ziarno prawdy złożone w naszej duszy i przykazania, słowo nie oddali się od nas.
Więc może w tej kwestii szukania odpowiedzi dotyczących naszego życia wreszcie niektórzy sięgną po Słowo Boże, bo tam znajdują się wszystkie wskazówki, jak do wiary i do Jezusa dojść. To ziarno zostało już w nas zasiane, ale jeśli zagłuszyły je ciernie naszych grzechów, to i Słowo nie może się przedostać do naszych uszu, serca i działania. Chcąc poznać człowieka na większym poziomie niż tylko wygląd, trzeba z nim przebywać. Chcąc poznać Boga i Jego plan na nasze życie, nie mogę omijać Go szerokim łukiem, mówić, że wiem, kim jest i to wystarczy. Bo prawdę mówiąc, im więcej próbuję się Go odkryć, tym bardziej zaskakuje nas Jego hojność. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.